Siema, z tej strony WhiteCosine, to jest G T A San Andreas. <clears throat> Kolejny odcinek. Ja sobie trochę przerwy, ponieważ...
Hey, Cesar, what up?
Znaczy, nagrałem wcześniej odcinek, ale...
I got the lowdown on Smoke's Yay. Word is every Monday and Friday the cash leaves Los Santos for San Fierro. Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Co, coś nie wyszło z misją, którą robiliśmy, był błąd.
Okay, I keep an eye out for 'em.
Nie powiem jaką, może ktoś nie wie.
See if I can't spoil they little party. All right, man.
A ten kto wie? To wie. Kto do mnie cały czas dzwoni?
Yeah, what?
Sorry, Carl, are you busy?
Tak, jestem zajęty. Dobra. pięć pięć pięć, uprzejmie donosza, ja już to nagrałem, ale drugi raz to nagram.
Carl, how's San Fierro?
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give WeTip a call?
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a D A.
Oh, yeah? Well, where I go find him?
He's at the Van Hoff Hotel in the Financial.
Oh, for sure.
No to idziemy do hotelu Van yy, Hoff. Jakieś auto się przydało. Jakieś dobre. No dobra, niech będzie tak. Jak robiłem tą misję, to mi się cutscenka ścięła i była w... No nic się nie, nie robiło dalej. Yy, gra nie szła dalej. Mam nadzieję, że to był tylko błąd przez to, co ja zrobiłem, bo... No, no, no nie powiem, no. Ruszyłem coś, czego nie powinienem chyba. Więc... Pewnie przez to. Więc teraz tego nie zrobię. No, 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 no. Tego ziomka samo ruszyłem, a nie mogłem. Dobra, już na niego poczekam w garażu. Się ukryję na niego. Wjechał! Z otwartymi drzwiami.
Yes, I'm a maniac with a gun.
No. Wykonam teraz
Ah, thanks for the money.
bardzo dobre, szczególnie z tą czapką.
Oh, don't mind me, you know?
Ah, you must be the new boy. Get in line.
O tak, zawsze jest ktoś nowy, kiedy trzeba kogoś przebrać. No i teraz najlepsza część, czyli czekanie. Tak patrzę na ich tekstury, koszulki na moją, to mają mniej detali. Kurde, jak nagrywałem wcześniej, to też padało, teraz też pada. Ja nie, ja nie lubię San Fierro, cały czas tu pada, jak jestem, albo na wsi.
Hey, that's the D A. He's a good tipper.
Wiem, że daje nieco na pięknie, tylko ja... Co, jak to zrobię? W ogóle ten ziomek wcześniej był o wiele wcześniej niż yy, jak nagrywałem. Nie, ślisko. Jest ślisko. Ta ścinka mi się bardzo nie podobała. Mam nadzieję, że to tylko przez moje nagrywanie. <clears throat> A nie przez grę. Dobra, i tak się sobie zaraz naprawię, tylko nie będę od razu powrotny sobie zepsuł, bo wtedy to będę miał przerąbane. Ale idealnie pada deszcz. No. Ta gra chyba wie, dlaczego wcześniej wyłączyła. O, nie pada. I bardzo dobrze.
Do you want to stay tonight? And then he's
O jest. Jednak. Tylko cutscenka to była. Ale okej, nie rozwalę się. Będę jeździł wolniej. Przepisowo to chyba nikt nie jeździ w G T A. Oprócz mojej siostry. Nie no, dobra, jest okej. Nie rozwaliłem się. I chyba nie powinno mi to się zepsuć.
Co ja mam na niego zakonfidencić? Nie podoba mi się to. Mi się bardzo nie podoba.
Hello. Please keep your business.
Ale niech już będzie. Cześć, kumpel.
Don't touch my ass.
O, działa, dobra. To się nie działo.
Hello? This we tip, I seen something highly suspicious you should come check out.
No, bo przez to, że ich samochód wziąłem, to pewnie dlatego.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Shut up! You find anything back there?
Found anything? He's got half of Mexico in here.
Co ich się dzieje z gębami?
Must be two tons of Mary here.
Jezu.
What? But but I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy.
Mhm. Ciekawie.
Damn, you fell off?
<clears throat> No okej, więc tu możemy mieć misję tego ziomka. Tylko że nie wiem, co ona daje. Jeśli ta misja daje jakiś bonus specjalny, nie tylko kasę, to skorzystam. Tylko kasę. No nie za bardzo. Bo mam te osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Oczywiście, na czym się zarobiło? Na naszych ulubionych dealerach z Los Santos. Dobra, to ja sobie zapiszę, bo nie chcę tego... Nie! Już się wystraszyłem. Tego powtarzać. No, dziękuję bardzo. Demolka. Cóż za fajna nazwa.
Hey, homies.
What up, Carl?
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
To chyba powinno być jako dziwka.
I'ma fuck 'em up.
Nah, hold up. I got this. I need to go teach him a little respect, huh?
That's right.
Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
No to zaczynamy od grubej rury. Na straż. Ale w jakim sensie? Zniszcz, no. No i, <laughs> no i zabij. No to wiedziałem, że to nie może być nastraż tak po prostu. Nastraszyć to ja mogę, nie wiem. No to tak by nastraszył. O, macie, macie być mili. A tak, to to rozumiem, dobra.
Użyję tego, bo chyba będę strzelał w te beczki, to może przyjść policja.
I guess I deserve this.
Dobra, pierdzielę to. I co on mi wyrzucił łopatą jakiś to?
Now this is gonna crack you up. A gun.
What's your problem, dude?
Dobra, nie będę się z nim pierdzielił. Ale tam tu nie ma tej beczki. U, jest ich za dużo. Panowie, my się, do, my się dogadamy. Chyba. Jak nie, to trudno. Dobra, tam już widziałem, że... Nie, tu beczki nie ma. To użyję tego samochodu, bo betoniarka się jeszcze przyda. Dobrze wiem do czego. Ty śmieciu, zostaw tą betoniarę. Tu nie mogę.
Bring it on, buddy.
Mam coś na daleko? Mam. To by się przydało. Dobra, to polecę po tamto. No i świetnie.
Watch where you're going.
I rozpierdzielone, co jest? No, to i to i ciekawa gra. Hmm, hmm, hmm.
What's all that damn clatter?
O.
Holy crap, I didn't see nothing.
Dorowo i to. Ło, panie. To nie sądzę, żeby była faj-, fajna śmierć. Wejdź tu, C J.
Whoa, you almost hit
Zostaw mnie. No. No kurde, jak mi wypierdzielił.
Kick your ass.
You wanna get blasted, fool?
No, chodź.
Come on out.
No wypierdzielę jeszcze, sobie chyba z kasy wezmiesz.
You won't be needing this now.
No. Który? Dur do mnie strzelają. No.
Oh, God, no!
O Boże, tak. Nie! Czemu ty nie wlezesz tylko co i to ja, co?
Oh, God, I'm gonna bomb!
No to wyjdź z niego.
Oh, fuck, It's, it's ruined!
Chłopie, twoje ubranie to chyba ostatnia rzecz, jaką by się teraz martwił.
You enjoying yourself?
Wsiadaj do betoniarki. Wejdę. O, patrz jak cię oszukałem, ziomek. Co, myślę, że w tą stronę pójdę? Nie. Ja tu użyję tej betoniarki. W kolorze słabym. Debil, też będziesz w betonie. No. To betonuję. To nie jest fajna śmierć. To nie jest naprawdę fajna śmierć. O, kto do mnie dzwoni? Czyżby Cezar?
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
O, Cezar. Cześć. Kurde, kto do mnie dzwoni?
Yeah, what?
Yo, man.
Wiem, o co mu chodziło. Chodziło mu o szkołę samochodową. Lecz to zrobię w innym odcinku, na oddzielnym. Teraz zajmę się misją u
C J.
You got it?
Cezara.
Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
Shit, we gotta find out who's supplying those cats.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
You dress like an ass.
Oops, sorry about that.
No. Eee, gdzie mam jechać? Gdzie? No chyba cię popierdzieliło, że ja tam będę jechał. Ja pierdzielę, no. No, no nie da się, no nie da się. Ja myślałem, że już ten... Że już mam, kurde, wieś za sobą, a tu nie, tu jeszcze trzeba pojechać tam. Bo Cezar ma misję jakąś. Może będzie warta. Może czegoś się dowiem ciekawego. Na razie jedyne co wiem, to że... No wow. To to, że muszę zrobić sporo pieniędzy, bo będzie misja i trzeba będzie wykupić jedną ciekawą yy, tą. Kurde, dobra, nie budynek, no po prostu budynek. Nie jak się to nazywało.
A to kosztowało chyba osiemdziesiąt tysięcy. Albo dziewięćdziesiąt, nie pamiętam już. No a nie chcę zostać, kurde, z tysiakiem w kieszeni. Bo jak mi się mi amunicja skończy, to wtedy nie myślę. No dobra. Nieważne, co się stało. Jakie autko. Wow, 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 które mam pojechać? Mogłem tędy? No.
Tennis lesson in three minutes.
Kurde, no. Nie znoszę yy, drogi, jakie są tutaj rozplanowane. One są tak źle zrobione. Jakby, po co jest tutaj ta droga? Gdzie ona prowadzi? Wpierdziel się jeszcze, no, no. Jakby, gdzie ta droga ma prowadzić? Po co ona jest? O, bo jakieś gospodarstwo jest, na jakiejś górze. O Jezu. A niech tylko tą misję nie zaliczę, to... O. Pamiętam, jak tu mnie atakowali te, te wieśniaki. Tu niedaleko kombajn jest, pewnie sobie kupili nowy. Że ja stąd nie wyjadę. Bo murek musiał być. Mimo że tu nie ma żywej duszy, to murek musiał być, no. No no, murek musiał być, no. Kurde, i po co tu właziłem, no. Wow! Nie wiedziałem, że da się to rozwalić. No, rozwal to? Ładnie, teraz tylko pojechać do Cezara. Ale ja pierdzielę, no. O! Ojej, no wywalił się C J. Dobra. Mam nadzieję, że to jest blisko. Że jestem blisko. Jak nie. Uuu, to nie będzie fajnie. Nie wiem. Nie wiem, jaki to motor. Albo C J jest taki sobie na motorze, że jeździ gorzej niż... Kurde, nie wiem. Niż nie wiem. Oj. Oj, oj. Dobra, gdzie, gdzie on jest? Tu, dobra, już do niego to płynę.
Nie, nie chcę jeździć na tym motorze. Już myślałem, że będę wolno pływał, bo jest taki fajny glitch, który jak masz du-, za dużo F P S-ów, to wolno pływasz. Taki nieszkodliwy. A jakieś auto? Faltona dostanę. O. Bardzo dobrze. No.